Historia i przyroda w jednym quizie. Dasz radę? Kto był pierwszą królową Polski koronowaną na Wawelu? Jadwiga Andegaweńska. Jak nazywa się najsłynniejsza bitwa powstania listopadowego? Bitwa pod Olszynką Grochowską. Jak nazywa się najdłuższa jaskinia w Polsce? Jaskinia Wielka Śnieżna. Jakie miasto jest stolicą Szwajcarii? Berno. Kto był pierwszym Polakiem, który otrzymał Nagrodę Nobla? Henryk Sienkiewicz. Jak nazywa się największa wyspa na świecie? Grenlandia. Ile kości ma dorosły człowiek? 206. Udało się? Zostaw komentarz. Grunwald wygrany.